Witam Was serdecznie. Mam nadzieję, że mnie widać, że mnie słychać. Z tej strony Jakub Żak z Jakub Żak T V. Nagrywam to już kolejny raz, dlatego że tutaj ciągłe problemy z Facebookiem. Nie wiem czemu, nie wiem czemu, jeśli dodaję tytuł tego filmu, mam nadzieję, że dodam go później w takim razie, coś tutaj jest ciekawego, dodaję, dodaję tytuł tego filmu, to ten film przestaje być móc nadawany. Także to ciekawa, ciekawa zagwozdka. Bez tytułu ten film wystartował, z tytułem ten film nie startuje. Także to bardzo mnie to, bardzo mnie to interesuje. No dobra, wchodzimy do tematu, moi drodzy. Chcę nagrać dla Was krótki film, ponieważ akurat dzisiaj wyskoczył mi komentarz jednym z moich filmów sprzed pięciu lat, przed ponad pięciu lat. Nagrywałem film o Bitcoinie, że ten Bitcoin to nie jest takie śmiechy, chichy, tylko naprawdę coś, co może zrewolucjonizować świat. No dzisiaj myślę, że nikt z nas się już nie śmieje na temat Bitcoina, chociaż myślę, że patrzymy na niego troszeczkę z innej perspektywy. Co nie zmienia faktu, że no, temat kryptowalut myślę, że nikomu już dzisiaj nie jest obcy. Wtedy, gdy nagrywałem, to wszyscy się ze mnie śmiali, że słowo kryptowaluty to jest w ogóle jakiś śmiech na sali, bo to znaczy, że to jest jakiś temat niszowy, nieznany nikomu. No, dzisiaj już wiemy, że temat jest bardziej szeroki niż nam się tylko wydaje i dzisiaj możemy z nim znacznie więcej. I ten film nagrywam dzisiaj, ponieważ pod tym filmem, to był film z YouTube'a, ale wrzucony gdzieś na Facebooku, naprawdę z bardzo dawna, to pomyślałem, myślę sobie, kurczę, no to okej, dobra, spoko, jakieś zawsze można mieć jakąś opinię, ale nie ukrywam, że musiałem tam skomentować. No i wrzuciłem temu, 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 nie wiem komu, niestety ten ktoś się nie przedstawił, ani nie miał nawet zdjęcia profilowego. Wrzuciłem temu komuś w czacie, że no dobra, spoko, a czy byłeś może mm, inwestorem, nie wiem, Fancy Bears czy jakichś innych tego typu produktów, projektów, tak? A ten ktoś napisał, co to jest Fancy Bears, nie? Więc prawdopodobnie ten ktoś może nie śledzi zbyt mocno, intensywnie e, branży krypto czy, czy N F T-ków, dlatego tym bardziej postanowiłem nagrać taki film. Drodzy, mm, krótko i na temat. Pięć lat temu nagrywałem film odnośnie Bitcoina. Zobaczcie sobie, jest na moim kanale cały czas, ja praktycznie nie kasuję żadnych filmów i to z moich większych wtop, i to z moich mniejszych wtop, i z moich sukcesów. Jak zobaczycie, to tam w czacie pod tym dostałem naprawdę dziesiątki komentarzy osób, które dziękują, że kupił wtedy sobie Bitcoina po tysiąc dolarów i dzisiaj dalej są do przodu. Oczywiście pewnie przy hossie dalej byliby więcej do przodu. No, jak to w życiu bywa, czasem jest na górze, czasem jest na dole. Dzisiaj może troszeczkę ten Bitcoin jest troszeczkę niżej, ale nagrałem ten film dlatego, że wtedy mówiłem o czymś takim jak kontrakty terminowe. Tak? Wtedy, do, wtedy to już dwa tysiące szesnasty, piętnasty rok, gdzie mówiłem o kontraktach terminowych, jako pomyśle na fajny pomysł zysków kapitałowych, czy w ogóle wytworzenia pomysłu zysków kapitałowych. Oczywiście spłycam to bardzo mocno, nie bierzcie mnie tutaj pod włos jako temat porównywania do forexów czy jakichś innych giełd, ale nagrywałem wtedy film na temat tego, odnośnie zysków kapitałowych, czyli chodziło mi o to, że będzie można, moim zdaniem, wtedy to mówiłem, dzisiaj jestem tego święcie już pewny, że będzie można wykorzystywać kryptowaluty do pewnego rodzaju smart kontraktów, które dzisiaj się tworzą, a może w przyszłości będą wykorzystywane. No, dużo się nie pomyliłem, bo raptem rok później były już duże, bardzo duże, że dzisiaj można powiedzieć ogromne projekty, które wykorzystują smart kontrakty. I jednym z takich pomysłów przekształcenia smart kontraktów było pójście w kierunku N F T. Nie będę tłumaczył, czy to jest N F T. Myślę, że każdy z Was doskonale wie. Jeśli nie, no to tych naprawdę materiałów jest naprawdę bardzo dużo. Chyba że będziecie chcieli moje spojrzenie na N F T, to chętnie napiszcie w czacie, chętnie na to pytanie odpowiem. Ale ten komentarz taki trochę, no, można powiedzieć, nieżyczliwy pod tym filmem na temat krypto, że upadnie i w ogóle zniknie, poruszył mnie do tematu przypomnienia sobie tematów wszystkich fancy bearsów, wszystkich super, ultra, turbo, zarąbistych niesamowicie grafik, które są jedyne na świecie, niepowtarzalne, nikt ich nie ma i jeśli zrobisz sobie swoją grafikę, to absolutnie nikt ci nie podrobi, a pamiętaj o tym, że Justin Bieber ma już swoją grafikę. I wróciłem sobie do filmu, wrzucam wam go w czacie, w opisie tego filmu, wróciłem sobie do wywiadu Przygód z przedsiębiorcami. Drodzy, ten, ten wywiad miał miejsce, film ukazał się czternastego stycznia, niestety nie za dużą oglądalnością, na ten moment ma tam czterdzieści tysięcy oglądalności, ale no, pan, który, którego pewnie kojarzycie, jeśli oglądacie ten kanał, czyli prowadzący wywiad, bardzo, nie wiem jak to nazwać delikatnie, ale można powiedzieć podprogowo zadaje te pytania. Oczywiście nie wiem, czy ten artykuł był sponsorowany, czy nie sponsorowany. Myślę, że tutaj kwestia, trzeba by tego pana zapytać. Nie wiem, czy jest tam gdzieś to oznaczone jako artykuł sponsorowany. Jeśli tak, to dajcie mi znać, bo ja nie zauważyłem. Ale na pewno jest to taki, bym powiedział, artykuł, taki wywiad, no, niby uderzający w N F T, ale tak naprawdę pochwalający cały ten proceder tutaj panów. I teraz na tym filmie występuje dwóch gości, Jakub Chmielniak i Bartek Sibiga, jeśli dobrze czytam. Pozwoliłem sobie ich trochę zgooglować, sfacebookować, zinstagramować i goście tak naprawdę od roku nie istnieją. Niektórzy od, niektóre konta ich od dwóch lat, niektóre od roku, strony są nieaktualizowane, kompletnie wyparowali. I na tym wywiadzie mówią o swoim pomyśle, o swoim czymś, co zmieni całe reguły świata, reguły gry na świecie, wszystkie tematy dzieł sztuki w ogóle, to totalnie wrócić do góry nogami, czyli fancy bearsów, czy pewnie kojarzycie takie grafiki, zdjęcia, można powiedzieć, tak, nie, niedźwiadków, czy tam misiów, tak, które mają być. I tu panowie przez ponad półtorej godziny próbują przekonać do tego, że to jest absolutna przyszłość i ktoś, kto mówi dzisiaj źle o metaversie jako takim, z użyciem właśnie takiego typu fancy bearsów, to jest albo jakimś szurem nieogarniającym wszechświata, albo realnie nie rozumiejący tego, że świat się zmienia. I moi drodzy, ten film Po roku, nie, trochę ponad roku, no dzisiaj już troszeczkę ponad roku, pokazuje tak naprawdę, że wszyscy ci, którzy komentowaliśmy razem, pewnie jesteście na mojej grupie, razem możemy zostać, czy jesteście na moim Discordzie, Jakub Żak T V, to pewnie kojarzycie temat, jak trochę podśmiewywaliśmy się, że wiecie, że na pewno te, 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 te wszystkie bearsy, wszystkie inne grafiki będą wisiały w Pałacu Buckingham, bo na pewno, no przecież królowa nie może takich dzieł sztuki, prze, że powiem, przeoczyć. I czemu tak mówię? Dlatego, że czytam sobie jeden z komentarzy i dosłownie powiem Wam, co tutaj napisane, na, na, napisane, tak, można powiedzieć. Mm, Tak naprawdę czytam komentarze i wszystkie są tutaj pochlebne sprzed roku. Jednak kilka komentarzy się wyróżnia. Jednym z nich jest komentarz, nie wiem, pana, czy może tutaj ktokolwiek to był, i który pisze, że mnie osobiście ten wywiad przekonał, że nie warto wchodzić w N F T, w klub N F T. Może jak zejdzie ten hype i technologia będzie rzeczywiście używana do współpracy z artystami, to się zacznę zastanawiać. Teraz jest to ściąga-, ściąganie dawców kapitału. I powiem szczerze, ten komentarz jest z ponad roku i on się niczym nie pomylił. Był jednym z mniejszościowych tutaj komentarzy, takich troszeczkę bym powiedział mega negatywnych, no bo reszta mega ciekawy odcinek, chłopaki się mocno jarają tym, co robią, powodzonka, trzymam kciuki. Ciężko mi uwierzyć, że pani Gessler ogarnia N F T i sama się do was zgłasza, by kupić misia, by stać się częścią waszego projektu. Nie? I tutaj jest oczywiście hejt, no jak zwykle. I oczywiście część materiału tego filmu, jak zobaczycie, e, dokładnie w minucie, żeby nie skłamać, czwartej czterdzieści siedem jest opisane o tym, że no na całym świecie wszyscy ten projekt tych Fancy Bearsów po prostu chwalą, mówią, że to jest absolutna, totalna przyszłość, tylko oczywiście co? No tylko oczywiście Polak, Polakowi wilkiem i niszczy to, niszczy, psuje. Moi drodzy, podsumowując, N F T-ki, w tym wypadku powstawanie grafik, zdjęć, okładek, jakkolwiek to nazwać sobie, mm, dzieł sztuki, bo niektórzy tak zaryzykują, miały powstać po to, żeby robić coś unikalnego. I mm, jak naprawdę rozumiem, że coś może być unikalnym w punktu widzenia na przykład, nie wiem, e, obrazów w Pałacu Buckingham, czy, e, nie wiem, jakichkolwiek obrazów, które dzisiaj naprawdę można namacać i zobaczyć, to, e, nie przekonuje mnie pomysł, e, klubów, tak, czy to, e, czy to mm, klubów jachtowych, które tam było wymieniane na temat, wiecie, tam w ogóle Ferrari, w ogóle, e, wszystkich i tak dalej, dlatego że, e, dokładnie trzy, cztery, pięć dni temu został, ukazał się jeden z artykułów na temat posiadaczy N F T w platformie DAppGambly, czy jakkolwiek to sobie przeczytamy, e, która ukazuje, że ponad dziewięćdziesiąt pięć procent, ponad dziewięćdziesiąt pięć procent wszystkich projektów, moi drodzy, umarło. Wszystkich projektów umarło. Ludzie, którzy popakowali miliony, dziesiątki milionów w N F T-ki, które miały zmienić reguły gry świata, drodzy, dzisiaj nie mają, mają kompletnie zero. Czemu? Ponieważ poszli za radą osób, które powiedziały, same sobie, można powiedzieć, stwierdziły, że, e, stworzą coś, co będzie zmieniało reguły gry. Moi drodzy, gówno prawda, nie zmieniło żadnych reguł gry. N F T-ki to po prostu było tylko i wyłącznie Wymyślanie jakby reguł gry, które miały pomóc osobom, które, no powiedzmy sobie szczerze, chciały zarobić na tym pieniądze, a niekoniecznie pokazać inwestorską drogę, no bo myślę, że żaden z grubych inwestorów, oczywiście myślę, że tutaj sporo inwestorów grubych zostało wykorzystanych, bo wiele twarzy, wiele w ogóle imion, nazwisk, jestem ciekawy do dzisiaj, czy te osoby faktycznie inwestowały, bo tutaj jak wymieniamy, wiecie, takie poważne osoby jak znani aktorzy, znani przedsiębiorcy i tak dalej, którzy inwestują grubo w N F T-ki, no to śmiem dzisiaj wątpić, patrząc na to dzisiaj, że tak wiele to zniknęło. Teraz czemu o tym mówię? Ponieważ wiele osób dzisiaj patrzy z punktu widzenia negatywnego na kryptowaluty, nie ufają temu. Zobaczcie, jak, kapitaliz-, jak wygląda dzisiaj kapitalizacja rynku w ogóle, bardzo niszowo, bardzo kiepsko, tylko dlatego, że wielu ludzi boi się wkładać kapitał w kryptowaluty. Uważam, że nie bez powodu to się dzieje i właśnie przez tego typu afery z N F T-kami, moi drodzy, dzisiaj ludzie tracą zaufanie. Co to, co to oznacza dla ludzi, którzy mają krypto, którzy holdują krypto, którzy chcą zarabiać na krypto? Bardzo dużo, ponieważ nie napływa nowy kapitał. Ludzie, którzy powinni się tym interesować, odcinają się. No nikt nie przeczyta o tym, że zarobił na krypto, albo nie wiem, inwestuj w krypto, albo nie wiem, odkładaj sobie na krypto, emeryturę i tak dalej, tylko wszyscy przeczytają artykuł, który nazywa się w portalu mm, pieniądze kropka r p kropka p l, czyli rozumiem, że to jest portal Rzeczpospolitej, e, tytuł Posiadacze N F T mają powody do zmartwień. Albo jeszcze inny tytuł, e, na przykład na C D Action, upadek N F T, większość ko-, kolekcji jest praktycznie bezwartościowa. Albo Komputer Świat. Ponad dziewięćdziesiąt pięć procent N F T nie ma żadnej wartości, miliardy dolarów wyparowały z rynku. No to powiedzcie mi szczerze, jeśli czytasz takie artykuły, to ktoś, kto się na tym kompletnie nie zna, będzie trzymał się daleko od kryptowalut. I mam do Was jedno pytanie. Jak wy, jak ty, drogi słuchaczu, słuchaczko, e, odbierałeś N F T-ki rok temu? Jak ty, e, myślałeś o tym, e, czy te projekty przyniosą pieniądze, czy nie przyniosą? Jak ty byłeś do tego, zapatrywałeś się? I to jest pytanie moje otwarte. E, ja nie ukrywam, że byłem jednym z pierwszych hejterów, chociaż dzisiaj nie wiem, czy to nazwać to hejterem, bo w sumie można napisać to, że byłem zdroworozsądkowy, aczkolwiek mam, mój komentarz został wykasowany pod tym filmem, sprzed roku dzisiaj patrzyłem, więc złożyłem jeszcze jeden komentarz, możecie zobaczyć, zobaczcie mój komentarz, e, zaktualizowany, może będziecie go widzieć, zobaczcie, czy będziecie widzieć, czy nie, jestem ciekawy, e, pod tym filmem z e, tym wywiadem. E, I mam do Ciebie pytanie po prostu, jak Ty oceniasz rynek N F T? Jak Ty oceniasz w ogóle rynek krypto? Czy to jest dla Ciebie temat interesujący, poboczny, obserwujesz ten rynek, czy raczej tylko tak z zaskoku patrzysz, że tam Bitcoin rośnie albo spada? Jestem, to jest moje pytanie otwarte, dlatego że ten kanał miał przerwę, ten kanał bardzo aktywnie działał. Zobaczcie, ile koparek założyliśmy, zobaczcie, ile osób skorzystało z porad, e, składania koparek, składania, no dzisiaj niestety już często nieopłacalnych, e, w większości przypadków, z, e, pomysłu zakupywania różnych kryptowalut, o którym mówiłem, e, wielokrotnie, e, które miały, mm, no, powiedzmy sobie, zrobiły dobrą robotę, no bo wiecie, jeśli ktoś tutaj oglądał film, a jest tych komentarzy tam bardzo dużo, napisało do mnie ponad chyba sto czterdzieści osób, tego co sobie gdzieś notowałem już na bieżąco na temat Bitcoina, gdy nagrywałem filmik, że warto sobie gdzieś tam kupić jednego Bitcoina, jak leży, po tysiąc pięćset dolarów, przypominam, no to wiecie, dziś, jeśli dzisiaj ktoś kupił za pięć tysięcy złotych, a dzisiaj mu z tego zostało, powiedzmy sobie szczerze, no nawet przy tych dzisiaj kiepskich wzrostach, spadkach i tak dalej, sto, sto, sto dziesięć tysięcy złotych, no to chyba jest spoko. A znam osoby, które kupiły po tym moim filmiku dziesięć piętnaście bitcoinów, które myślę, że dzisiaj coś tam już są warte. I to jest moje pytanie otwarte. Jak ty podchodzisz do rynku krypto, rynku mm, właśnie smart kontraktów, rynku innych pomysłów kryptowalutowych, bo tutaj ten temat się bardzo mocno rozwija, mam nadzieję, że jesteście na bieżąco. I to jest moje pytanie, jak rok temu podchodziłeś do N F T-ków i tych wszystkich misiów, nie misiów, tych wszystkich grafik, które miały zmienić świat, a po prostu były jak widocznie niczym, po prostu totalnie bezwartościowym łapaniem po prostu frajerów, brzydko mówiąc, na, na pomysł rewolucyjny. I powiem szczerze, że ja jestem bardzo ciekawy, jak ten pan, ja nie mówię, że w życiu nie zrobiłem głupot. Zobaczcie moje filmy, ja nic nie kasuję. Wiele, o wielu rzeczach mówiłem głupich, o wielu rzeczach, które nie zadziałały, mówiłem. Nie mam nic do ukrycia, po prostu. Jestem takim samym człowiekiem jak większość z nas, większość z was, który po prostu dzielił się tylko tymi materiałami na filmie, że po prostu żarły i że wiele osób to oglądały, no to tak po prostu wyszło. I zobaczcie sobie, jestem bardzo ciekawy, jak ten pan dzisiaj Jakub, czy ten pan Bartek, co dzisiaj robią. Ich konta praktycznie nigdzie nie działają. Jestem bardzo ciekawy, czy to było działanie przypadkowe, czy nieprzypadkowe, no bo tutaj według U O K I K u, jak sobie wpisałem, moi drodzy, wpisałem sobie temat Fancy Bearsów, wrzuciłem sobie w Google'a, pozwólcie, zrobię to jeszcze raz, żebym, żeby wam nie skłamać i zobaczyć, co nam wyskoczy w tym momencie. No to jeśli weźmiemy sobie Fancy Bearsy, no to mamy temat tylko i wyłącznie ostatni artykuł, tutaj zawidzę, mamy temat badania U O K I K u. Nie wiem, jak U O K I K tą sprawę zbadał, aż lecimy sobie Fancy Bears U O K I K, tam coś wyszło. Ja tu widzę tylko same artykuły ze stycznia tego roku. I kurczę, nie widzę nic aktualizowanego. Nie wiem, czy tutaj ktoś z Was googlował ten temat, czy nie. Chętnie Wam się podzielę z Wami, posłucham od Was opinii, chętnie od Was się dowiem. Ja tego nie robię aż takiego grubego researchu na ten temat, ale no, pamiętam, że temat tych misiów był wszędzie, tak? No, no, gdzieś się czegoś nie dotknęło, to po prostu wskakiwało z lodówki. No, tutaj patrzę, że najstarszy mam z lutego. Mm. <laughs> Mm. No nie widzę tutaj żadnych tutaj pozytywów, powiem szczerze. Patrzę po tych, patrzę tutaj po tych Fancy Bearsach. Sprawdzałem sobie tablicę tych panów, e, czy tam coś jeszcze widnieje. No, też nic nie znalazłem, więc jestem bardzo ciekawy, czy wy coś, czy wy coś widzieliście, czy coś wam gdzieś tam migło. Jak patrzę sobie po Instagramie tych, tych chłopaków, no to, no to nic tam się nie wydarza po prostu. E, nic tam się za bardzo nie dzieje. Ich Instagramy nie żyją, brzydko mówiąc. E, patrzyłem po ich Facebooki, no to ostatni post tutaj Bartek Skiba z dwa tysiące dziewiętnastego roku, no to trochę temu. Nic o N F T-kach, nic o tych Ferrari, które tam były, które tam były w wszystkich tematach jachtowych i w ogóle losowania wielkich nagród kosmicznych. Tutaj widzę post, że niezły biznes się akurat zgadza. Fakty. Minął ponad miesiąc. Tutaj widzę Tutaj na podstawie tutaj widzę tego artykułu z strony Spider's Web, czytam co widzę, więc nie mam wam udostępnić tutaj ekranu, akurat jestem tutaj na YouTube Studio, więc po dzisiejszej cenie sprzedaży każdy inwestor zarobił czterysta do pięciuset procent N F T-ki. Sprzedaliśmy public sales w osiem minut. Wczoraj przez Twitter Space coś tam, coś tam, coś tam. Ogłosiliśmy Face D A O dwa i pół miliona złotych. Niedługo ogłosimy strategię partnerstwa z globalną spółką technologiczną o kapitalizacji kilkuset, kilkus, kilkunastu miliardów dolarów. No ciekawe jak to wyszło. No i tutaj sobie jadą po Spider's Webie, Spider's Web jedzie po nich. I jestem bardzo ciekawy. Jak do tego poszli, doszliście? Jestem, no, nie ukrywam, że temat mnie bardzo intryguje. Chcę posłuchać waszego zdania. Co uważaliście o tych misiach wtedy, czy tak w ogóle wszystkich tych N F T-kach wtedy, takich graficznych i co uważacie dzisiaj? Bardzo mnie to interesuje. Jeśli ten temat badaliście już wcześniej, to dajcie znać w czacie. Ja nie ukrywam, że trochę przespałem temat, w sensie takim, że po prostu wiedziałem, że nic tego nie wyjdzie i się nie interesowałem, ale wiem, że dużo tych projektów znikło. No i dzisiaj trochę mnie ten mój widz podbudził do tego, że napisał, że, że nie ogarniam N F T, to żebym się nie wypowiadał, więc postanowiłem, że kurde, muszę nagrać ten film, bo przecież ja nagrałem już pięć, siedem, osiem lat temu o Bitcoinie film nagrywałem, gdzie naprawdę to nie był popularny temat. Ja wiem, że dzisiaj jest turbo ekspertów, którzy mówią, że jestem w branży kryptowalut od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No i spoko, no, nie ma problemu. Tych ekspertów sami dobrze wiecie, pewnie kojarzycie, narobiło się, produkowało się masę, a moje filmy możecie zobaczyć sprzed wielu, wielu lat, nic nie kasuję, są jakościowo bardzo kiepskie, pewnie wyjdą tak jak ten live, bo widzę, że tutaj puściła się kamera nie, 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 nie studyjna, tylko puściła się kamera z, z Maca, więc pewnie też nie będzie pięknej jakości, ale to po prostu było to na emocjach ten film nagrany i to jest moje pytanie ostateczne. Co uważałeś i co uważasz dzisiaj o N F T i czy naprawdę realnie to może coś pomóc? To jest moje pytanie do Was. Jeśli, jeśli tak też uważacie, to jestem bardzo ciekawy, jak to dzisiaj widzicie. No i co? No zobaczmy. Zobaczmy, co jakie macie zdanie.